Witam, ja jestem Wlocz, a to jest kolejny odcinek Valkyria Chronicles. No i co tu dużo mówić, jedziemy dalej. Przypomnę o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu, o innych seriach, które trwają, jak Schoja Truman, jak końcówka Mafii też. Tutaj też już serię w sumie kończymy.
Your Highness honors me with an audience. I offer my thanks. We Maximilian stand humbly before you. Your Highness, you must allow me to apologize for the somewhat brutish manner of my entrance to your domains.
We'd expect no less from Europa's premier commander, the great Maximilian. To cross our sovereign border with such lightning speed, your tactics are admirable.
And you are the one they call Borg. You attempt to ally yourself with the Federation.
Ta.
Then you turn over a new leaf and become the Empire's informant.
It is all to ensure that Gallia remain a stable nation, of course. Ours is a small land, as you know. Our fate is made secure by such agreements. The sovereign state of Gallia will accept unconditional surrender and become a vassal state to your empire. In return, by our treaty and your grace's favor, I, your humble servant Borg, will rule Gallia in your stead.
<laughs> I'm afraid you're mistaken. What use could we possibly have for Gallia as a vassal state?
Ta.
We, Maximilian, shall be the one to assume the Archduchy, and then Gallia shall be made anew under us.
But, but we agreed.
Tak.
Then as sole master of this palace, we shall wake the lance that lies resting within its walls, Valkov, the key to ruling all Europa.
The lance! How could you know?
My dear Princess Cordelia, you shall serve as our bride. The Valkyrian bloodline, legacy of the great House Randgriz, would be a fitting dowry for us, King of Europa.
Ta. Zaczął w ogóle teraz sobie w drugiej, w pierwszej osobie liczbie mnogiej o sobie gadać.
The Valkyrian bloodline, I see.
W ogóle w liczbie mnogiej zaczął sobie gadać.
You wish to ransom Europa with its power.
Indeed. The reverence and respect the people of this continent hold for that ancient blood is undiminished to this day.
Well then, I hate to disappoint you, but this is the true face of House Randgriz.
Y- Your Highness, what are you doing?
Elo, czapkę zdjęła.
That's impossible.
Really?
Elo jest Darksenką!
As you can see, my blood is not Valkyrian. It is Darcsen.
Princess, what is the meaning of this?
No elo. <laughs>
Thousands of years passed.
Dokładnie.
The Valkyrior invaded from the north to lay claim to Europa.
Dokładnie.
The indigenous people, the Darcsen tribes, fought them for control of this land.
<clears throat> Z północy zaatakowali. Darkseni próbowali ich powstrzymać, żeby nie podbili całej Europy. Nie udało się.
But the powers of Ragnite they possessed were too great. The Darcsen cities were burned.
Ale Valkyrie zdobyły Ragnite i zjarały miasta Darksenów.
The struggle continued, though its conclusion was clear. Ultimately, one influential clan among the Darcsen tribes defected to the Valkyrie side.
Tak, ale jeden klan Darksenów przeszedł na stronę Valkyrii.
The Darcsen were defeated and quickly became slaves to the Valkyrior.
And victorious, the Valkyria authored history to blame Darcsens for scorching the earth.
Tak. Dokładnie. Obwinili Valkyrię o wszystko Darksenów.
Of course. Then the descendants of that clan of treacherous Darcsens lived on as...
A Darkseni przyszli dzięki temu klanowi w ogóle.
Yes, as House Randgriz, the Archdukes of Gallia.
I tak powstała Galia, rządzona przez Darksenów de facto.
In return for their betrayal, the Valkyrior established them as the rulers of Gallia. We donned the identity of our masters and were complicit in the Darcsen slander.
With a perfect scapegoat, the people quickly acquiesced to new rule. A common tale.
Dokładnie. <clears throat>
A common tale that has caused me much grief. To face my people deceptively has pained me.
Hmm.
Until the day came that I ran from that pain, trading my free will for comfort.
Dokładnie.
Were it not for a single officer's words, I would no doubt still be lost in my...
Nie miała de facto nic do powiedzenia. <clears throat> Wszyscy jej um, rodziną handlowali, można by powiedzieć, politycy. Natomiast de facto <clears throat> oni trzymali sekret. Pewien. <clears throat> No właśnie.
I am bound by neither fate nor duty to obey the false blood within me. I live by my own will. I live for the sake of Gallia and its people. This, and this alone, is my calling.
All the more reason to be my bride.
No. For the sake of my people, I shall see you dead!
Serio.
What delightful barbarism. Do all Gallian brides share your lust for blood?
If you desire safety for your people, it would behoove you to obey me, Highness. The Valkof is in my possession. To see your homeland burn again, that would be a shame.
Heh. <clears throat> No to trochę zobaczyliśmy też twarzy Maksymiliana. A nie ma teraz co czekać. Zobaczmy, co dalej się dzieje. Że, kurde, się okaże, że cały odcinek to będzie...
Has something happened? What's all the commotion?
It's them. The Imperial Army invaded Randgriz.
Hmm.
What?
They crashed through the city walls with a huge tank and drove it into the castle. And now they're doing some kind of work on the tank still half stuck into the castle.
Huh.
Work on that? Did they learn of the Valkov's location?
On też wiedział.
No. I can't afford to wait around here. Sorry, but... My... my chest... It's tight. It hurts.
Hmm? What? What's wrong?
My... my heart. I... Help. Help me!
Are you all right? Hey! Talk to me!
I'm sorry. Let, let go! Forgive me. I've got to get to Randgriz. I just hope I'm in time.
Ale nie zabił go to, a coś tylko ogłuszył. Ale no, jest to dość ważna, moim zdaniem, rzecz i spierdziela z więzienia właśnie.
We're drawing close to Randgriz now. As for our plan of attack, once we arrive, focus your attacks on the spot damaged by Sergeant Melchiott in the previous battle. Exploit that, gain access to the interior, and destroy the Dreadnought's engine.
<clears throat> No właśnie.
Follow?
Yes, Captain.
I'm confident you can do this, soldiers. You are dismissed.
Okej.
Quite a risky operation.
I know. I'm worried about morale if everyone feels like it's a suicide mission.
No, trochę jest to taka...
Crazy missions by now, aren't we, guys?
Yeah, you bet. Nothing bothers me anymore now.
<laughs>
And it helps to know that if we can just win this one, our war will be over.
Dokładnie, jak teraz się uda wygrać, wojna się skończyć powinna.
And all the other friends we lost along the way.
And for all of Gallia's people.
One more victory, and they'll have peace.
Words fail me. Thank you.
No może szalony plan, ale zobaczymy, co wykombinowali dokładnie.
Everybody, get ready to deploy.
Almost showtime, huh, Welkin? Militia rides into Randgriz Showdown. Mind if I put y'all's story on the radio?
<laughs>
I'm afraid I can't go help you fight. But I'd like to do what I can to stand by you, as ace journalist Irene Ellett.
Irene Elliott.
Okay, why not? Our activities are hardly a secret to the Empire at this point.
No.
Irene Ellett, huh? I can't remember ever hearing your full name like that.
At least until the war ends and I get married. Then I'll be Irene Kohler, just F Y I.
A teraz ogarnijcie. Ona nazywa się Irene Ellett. Autorka nazywa się tej książki, tej opowieści było na samym początku Irene Kohler. A ona właśnie nam mówi, że po wojnie się hajtnie i będzie miała nazwisko Kohler. Czyli de facto to ona to wszystko opowiada.
This'll be my last big assignment as an Ellett. <sighs> Time to do the old name proud.
Dokładnie. Czas, żeby sprawić, żeby stare nazwisko było dumne, jak to powiedziała. Ostatni raz. <clears throat>
Give me a status report on affixing the lance.
Work should be complete shortly, followed by final testing, sir.
Good. Keep it moving along, soldier.
Yes, sir.
I knew it. They came to the capital to get at the Valkoff.
Ta.
Bastards. You won't have it!
A ten gdzieś im się na tego behemota dostał. Ale zlokalizowali, gdzie jest ta potężna broń. <clears throat>
Now, Your Highness, affix your signature to this treaty of marriage.
O mój Boże, nie chcę hajtnąć.
You have no choice if you wish to keep your people safe.
Your Grace, sir!
Be silent. This treaty seals our victory.
<clears throat> Ta.
Sir, the Gallians have broken through the vassal defenses. General Yeager is defeated! Now the militia is headed here to Randgriz even as we speak.
Dokładnie.
What?
Milicja pokonała, kurwa, Jagera. O.
Newsflash from Radio G B S, your source
Kurwa, B B S się odpaliła. B B C, przepraszam. Kurwa, w końcu z radia nadaje, a nie z gazety.
The Gallian militia has faced and thwarted the Empire's defenses at Vassal Bridge. They march now to the capital to liberate it from occupation.
All right! That's my bro Welkin!
<laughs> Kurwa, Leon. Just stop. O, Hans.
Huh. Reckon I did a fair job whipping those kids into shape.
Wszyscy do boju.
Citizens of Gallia, keep your faith alive. Turn and face the threat ahead and fight!
Tak.
Go, Welkies, go! We're all cheering for you. Now make us proud.
O nie, to dzie- dziecko.
Velgen, if you're watching up there, your son could probably use a little help.
O Boże. Nie do końca wiem, kto to jest, ale to jest, jeśli dobrze ogarnąłem, znajomy ojca Welkina. Czyli tego generała.
So be it. We shall fight them off ourselves. Quickly, to the Marmota.
Yes, sir.
No okej.
Last time their war witch had us on the defensive. But now we possess a lance of our own. Let us settle this now for all time.
Your Grace, may the Valkyria protect you. Leave the defense of Castle Randgriz to me.
Do we look the fool that might trust a dog with so little loyalty to his master as you?
Dokładnie.
Put this man to death by firing squad.
<laughs> Dajcie go!
There's no place for him.
To jest piękne, to jest piękne po prostu. Weźcie tego człowieka, yy, skazuję go na śmierć przez rozstrzelanie. Od jutra w Galii nie może być miejsca na niego.
Mac Maximilian, we had agreed. We had an understanding.
All right, come along.
<laughs>
Stop this! Desist at once! Who are you to touch me?
I go zabrali.
Welkin, you are our final hope. Please, I beg of you, make victory yours.
God damn it! Nawet księżniczka nam kibicuje. O kurwa. Halo, wali się. Kurwa, walili się w sumie. W nas, to nic dziwnego. Halo, no kurwa, elewację całą rozwalono. No patrzcie, co kurwa zrobili. Popsuli to wszystko, kurwa, jaka zajebista lansa. Kurwa, ale właśnie ogarnąłem, jaki to jest upośledzony pojazd. To jest jak ten brytyjski niszczyciel czołgów, który ah, jechał do przodu, ale działo miał z tyłu. Kojarzycie? To jest dokładnie ta sama konstrukcja. Jakby ktoś się zastanawiał, czemu to ma z tyłu działo. O,
Marmota sighted ahead, sir. Range, four thousand meters.
What the? What's that big pointy thing on top?
I've seen that. It's just like the Valkyrian Lance, the one that Alicia carried. Look out, Sevens! Clear the Marmota's forward path! Move it!
The Gallian militia is fanned out ahead of us in a line, sir. Range, four thousand meters.
They say that in antiquity, the Valkyria called upon Valkov's light to crush and subjugate the entire Darcsen tribe.
Kurwa, cztery kilometry.
The greatest weapon of all time, fashioned into something as pedestrian as a castle tower.
Kiedy kurwa z... masz taką pierwszą, drugą wojnę światową i jak jakiś Hitler szukasz kurwa artefaktów, co nie?
How could they Now it awakens, shouldered by the Marmota we have engineered to bear it, a leviathan upon the land.
I znalazł ten artefakt. Kurwa, to nie jest jakiś graal. To jest potężny artefakt.
Now, know the futility of your struggles.
Ale dobrze zachowany, prawda?
Bow before the terrible light that once scorched the earth.
Byłoby śmiesznie. Starożytna broń ma coś takiego, że jak się użyje jej, to się rozpada, tak historycznie mówiąc u nas. Zresztą mi się rozpaść nagle. Ale ze starości. Ale tutaj byłoby śmiesznie, jakby to się rozpadło. O Boże. Wszystko z ziemią zrównali. Halo, tam była góra piękna. Kurwa, zniszczyli krajobraz. Ale strzelili, kurwa. Wiochy wszystko rozwalili. Ja tego nie będę sprzątać.
The Marmotas fired an unidentified beam of light. Squads four and five have been wiped out.
Tak, dwa składy wyeliminował, kurwa.
Hot damn! If we'd been one step slower, we'd be a big pile of dust by now.
Oczywiście nie bohaterów naszych, co nie?
Stay clear of the front of that thing! Move around to its side!
<laughs> Dare you face us yet after that display?
Hmm. Wariacik nasz.
We wield power enough to bring any foe to his knees. This is the future face of warfare.
Trochę beka, by the way, bo tam jest południowy front, jak widzę na, na ścianie, a on jest na północnym.
To impress the magnitude of our power upon the world, you shall all die gruesomely.
Ale chyba tam jest po bokach też, okej.
Now, cross us if you dare. Our history of unrivaled glory begins here.
To jest ten moment, kiedy Maksymilian mi przestaje się ogólnie podobać, bo ta postać jest świetna moim zdaniem. Jako tego złego, na tego złego zrobiona. No ale sami ogarnijcie, co on odwalił właśnie. Rozumiecie, o co chodzi? Odwalił największy... No gorsze jest tylko jego uzasadnienie trochę też w sumie. Ale nie ma czasu, przygotujmy się do bitwy.
Here are the details on this operation.
Trzeba było zapisać teraz. Mogę do książki wrócić, proszę? Spoko. Mogę, przepraszam, ja muszę zapisać, bo nie chcę mi się potem tego wszystkiego, wiecie, ogarniać. Szczególnie, że... Tak, to jest ostatni rozdział, tu będą, widzę, dwie bitki. Pisało się? A, bo to jest osiemnasty, jest taki długi. Okej, ja rozumiem. Co widzicie, tu jest jedna bitwa pięć A, a siedem A to jest druga bitwa, więc nie ma co moim zdaniem czekać. Jedziemy od razu tą bitwę. Eee, w razie czego, jak ja źle wystartuję, i tak pewnie za pięć dziesięć minut skończymy.
Here are the details.
Dobra, wiemy, wiemy, wiemy. Na zachód się bijemy, serio? Tu jeszcze nie walczyliśmy. Dobra, i teraz trzeba rozstawić to na poważnie już. Eee, tak. Niech sobie przypomnę co i jak. Rosie, pójdziesz może tu. Ehm, Jane. Co, co jest tutaj? Shamrock, okej. Tutaj. Eee, Alicja.
Alicja mogłaby tu skoczyć w sumie. I tak będzie trzeba ich szybko poogarniać. Tedzik tutaj, wtedy... Nie, Tedzika damy... Dobra, niech będzie tam. Najwyżej będę żałować i zaraz poprawiać. Largo, ty skoczysz tu. Eli skoczy tutaj dokładnie. Marina na środeczek i... Część trzeba będzie cofnąć, od razu mówię. I Dallas damy tutaj. I to jest Dream Squad, który będzie robić naszą ofensywę, defensywę, wszystko.
Our reclaiming the capital hinges on
dziesięć jednostek rozstawiamy. Dwa czołgi. Jeden średni de facto, jeden lekki i reszta to jest
Our target is the Marmota. Sink it at all costs. Squad seven, move out!
no, piechota dwóch pepanców, jeden snajper, strzelec wyborowy, czy jak to nazwać. Jak widzicie, jest tego dużo, co więcej jest dużo wieżyczek.
Here we are, actually squaring off against the Marmota.
Oh shit, here we are again.
Yeah.
Ta.
Lieutenant Gunther, are you all right?
Kurwa, nie spyta się, co z pozostałymi dwoma oddziałami, tylko o nas. Mm, leci na nas księżniczka.
Princess Cordelia, what are you doing here, Your Highness?
I know I may just be in the way, but I wish to be of assistance however I am able. I wish to fight as well. Allow me to stand in defense of my homeland.
I understand. We'd be honored to have your help in the rear guard. Here's the plan. Start by focusing our fire on the hole Alicia's lance made. The Dreadnought's side is lined with cannons, though, so you'll need to be careful.
Nie zwrócił uwagi na to, że jest Darksenką, chyba.
Roger.
Also, tanks can use the depression in front of the Marmota to fire upward.
Right, I'm on it.
Spoko.
We've come through a lot of tight spots, Sevens. Believe in yourselves. I know we can do this. Squad seven, move out!
I teraz dajcie dosłownie chwilę, ja zapiszę drugi raz, bo wydaje, wydaje mi się, że to był dobry e, skład. Tylko trzeba się zastanowić de facto, jak to ogarnąć poprawnie. E, tak. W skrócie powiem wam. To trzeba zniszczyć. Tu macie antitanka, tu macie to działo, które... Nie wiem, czy można zniszczyć de facto. Tu mamy ziomka do zdjęcia. Antitank, antitank, an Gatling. Gatling, Gatling. Pepans. Tu będą się respić, jak dobrze pamiętam, cały czas, więc... To jest pytanie zamienią, co my chcemy zrobić teraz. To jest jaka wieżyczka, co nie?
I to jest pytanie, czy Largo dasz radę? Ryzykujemy? A zaryzykujmy.
This is an order!
Zapisane w razie czego.
Hurting them means us surviving. Be merciless.
I w sumie myślę, że w tym momencie mogę się z wami pożegnać. Powiedzieć, że zobaczymy się w kolejnym odcinku.
Just watch this.
Eee, no bo tą bitwę... O fuck. Ale przestać, przestać, przestać.
Knock, knock, it's Ted!
Okej. No i nim będzie trzeba wystrzelić te gatlingi, bo one nas będą kosić. Najważniejsze to jest najpierw zniszczyć moim zdaniem te gatlingi.
Just watch this.
Widzicie, jak one naparzają, co nie? Dobra. Ym, więc ja się żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku. Przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu, a na koniec odcinka Largo nam ładnie, mam nadzieję, zniszczy tą wieżyczkę ostatnią.
Just watch this. Here, have a couple.
Teraz double tank damage, serio?
Ooh, let me help.
You're done.
Let's do this!
Dobra, no, jak widzicie, udało się pierwszą wieżyczkę zniszczyć, widzimy się w kolejnym odcinku. Tym to już będzie wszystko. Hejo!